Tu mamy łazienkę.
Bathroom.
Ja tu jest ten
Która śpi na górze?
A ja tutaj nie, ja tutaj nie mieszkam.
Tak.
Jeszcze jeden Rysunki są.
Ja tu w ogóle nie mieszkam. Ja mieszkam na centrum, więc...
No, tu są rysunki.
A centrum, czyli?
Katowic.
A, to jest rynek na
Na rynku. Na mieszkaniu samodzielnym.
Co?
Tam robimy wszystko, same, same dziewczyny.
To ile masz lat?
piętnaście.
piętnaście.
Same dziewczyny tam mieszkają.
Która chce być koszykarką?
Tak.
Ja żadna chyba.
Ja zostanę koszykarzem.
Jest ta Ferezówna?
I też chcę zrobić zdjęcie.
O nie!
Chodź, Kacha, stójcie, no czekaj, zaraz.
Natala, no to twój pokój to musisz wejść.
She will be sing, sing tomorrow.
Nie!
Believe me.
No.
It's a Polish star. Yeah. I'm not joking. It's not a joke.
Thank you.
I know.
Thank you. Nie, nie. Dobra, to ja może wyjdę.
Thank you very much.
Teraz idę do was.
Bardzo dziękuję.
Ktoś mi pryznął w oczy.
Kto jeszcze chce zdjęcie z koszykarzami?
Takim białym.
Może z którymś, z, z którymś konkretnym chcecie?
Dobra, no to my sobie pstrykniemy. To my. No, ty w czapce, czy no, w czapce.
Pod rękę. Jedyna taka okazja.
Tylko my go, tylko my go wołać nie umiemy.
No właśnie.
Mo, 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 może w konkretnej pozie chcecie?
Ja chcę, ja chcę. Ja
Darem?
Nie.
Nie, jak się w czapce?
jestem takim dresiarzem.
Jak